Dzień dobry. Straight to the Bible. Prosto do Biblii. Part 2, the Prophets. Część druga, Prorocy. Lesson 26. Odcinek 26. Canopy and Pavilion. Baldachim i namiot. Book of Isaiah, chapter 4, verses 4 to 6. Księga Izajasza, rozdział 4, wersety 4 do 6. This is a continuation from the previous episode, Jest to kontynuacja poprzedniego epizodu. which was speaking about the glorification of Zion. Odcinek ten mówił o gloryfikacji Syjonu, And in chapter 4, verse 4, a w rozdziale 4, wersecie 4 we read like this. czytamy tak. When the Lord shall have washed away the filth of the daughters of Zion and cleansed the bloodstains of Jerusalem from its midst by a spirit of judgment and by a spirit of burning. Gdy Pan zmyje brud córek Syjonu i spłucze plamy krwi z wnętrza Jerozolimy duchem sądu i duchem oczyszczenia. Look at that phrase. Przypatrzmy się temu wyrażeniu. No, the filth of Zion Brud Syjonu. and the bloodstains of Jerusalem. Plamy krwi Jerozolimy. This was a poetical parallelism that we find in existing in Israel, in Judah. Ta paralela, ta poetycka paralela jakoś bardzo mocno była zakorzeniona w Judzie. So Isaiah uses a traditional phrase Więc Izajasz posłużył się tym tradycyjnym wyrażeniem, and adds one phrase to this, tylko dodał do niego jedną rzecz. of the daughters of Jerusalem, To słowo córki Jeruzalem. of the daughters of Jerusalem, Córek Jeruzalem. which we discussed in our previous episode. A o córkach Jeruzalem mówiliśmy w poprzednim odcinku. Remember, daughter of Zion in the singular and daughters of Zion in the plural. I pamiętacie,
Córki Jeruzalem w liczbie mnogiej i córa Jerozolimy w liczbie pojedynczej. So why did Isaiah add this phrase Dlaczego Izajasz dodał to wyrażenie córki Jerozolimy to the existing parallel phrase, filth of Zion, bloodstains of Jerusalem? do tego wyrażenia, które już istniało, brud Syjonu i plamy krwi Jerozolimy? Earlier, Isaiah had pronounced that Yahweh had pronounced, which Isaiah gave us, that there will be judgment on the daughters of Zion. Wcześniej Izajasz już nam powiedział, że powiedział tak Pan, iż będzie sąd nad Jeruzalem, nad córami Jeruzalem. Now Isaiah adds that phrase, daughters of I teraz Zion, to wyrażenie córy Syjonu Izajasz tutaj dodaje to tell us and to tell the world that the judgment was not a destruction but a cleansing. po to, żeby powiedzieć nam i całemu światu, że ten sąd nie miał na celu zniszczenia, lecz oczyszczenia. This is a very important message, as I have always insisted. Zawsze bardzo mocno to podkreślam, że jest to ważne przesłanie. In the Bible, judgment is never total destruction but a purification. W Biblii sąd nie oznacza całkowitego zniszczenia, a jedynie oczyszczenie. You may wonder why I am insisting on this. I być może się zastanawiacie, dlaczego ja tak się przy tym upieram. Because I have heard many people telling, I don't like the God of the Old Testament. Ponieważ bardzo często słyszę, jak ludzie mówią, nie lubię tego Boga ze Starego Testamentu, Because there is always judgment, judgment, doom. bo On tylko cały czas sądzi i sądzi i cały czas jest biada. But judgment is for cleansing, Ale sąd służy oczyszczeniu, not condemning to total destruction. a nie skazaniu na całkowite zniszczenie. Now let us look at the phrase, the bloodstains of Jerusalem. A teraz przyjrzyjmy się temu wyrażeniu plamy krwi z wnętrza Jerozolimy. In Hebrew it is damim, W języku hebrajskim to damim. blood, damim, plural, bloods. Dam znaczy krew, a damim to krew w liczbie mnogiej. It can refer to many, many things. It can have many meanings. Damim może mieć bardzo wiele znaczeń. It can refer to murder, Może odnosić się do morderstwa, adultery, do cudzołóstwa, menstruation, do menstruacji. which is referred to in Isaiah 64:6, Mamy do tego odnośnik w księdze Izajasza 64:6 and book of Leviticus chapter 15, oraz w księdze Kapłańskiej 15, 9 to 13. wersety 9 do 13. Here it means all the evil deeds of Zion and Jerusalem Tutaj ma to wyobrażać wszelkie złe czyny Syjonu i Jerozolimy. will be
washed away by the Lord. które zostaną zmyte, obmyte przez Pana. How? By a spirit of burning. W jaki sposób zostaną one zmyte? Dzięki duchowi What oczyszczenia. is the spirit of burning? Czym jest ten duch oczyszczenia czy wypalenia? As we know, the word burn refers to cleansing by fire. Wiemy, że wypalenie oznacza oczyszczenie ogniem. We have in the book of Numbers Mamy o tym napisane w Księdze Liczb, 31:23, rozdział 31, werset 23, Zechariah 13:8 to 8 and 9. w Księdze Zachariasza 13, 8-9. We have a beautiful comment by St. Jerome I mamy na ten temat piękny komentarz świętego Hieronima. in his commentary on Isaiah 2:4. Napisał o tym w komentarzu do Księgi Izajasza 2:4. The remnant of Jerusalem will be saved by the baptism of the Savior, in which sins will be forgiven and sinners will be cleansed by his blood. The Lord will cleanse the filth of the daughters of Jerusalem by a spirit of judgment, and the blood of Jerusalem by a spirit of the blood of Jerusalem by a spirit of burning. John the Baptist spoke about these in the gospel, saying, I baptize you with water, but one coming after me will baptize you with the Holy Spirit and fire. Święty Hieronim pisze: reszta Jerozolimy zostanie zbawiona przez chrzest Zbawiciela, w którym grzechy zostaną odpuszczone, a grzesznicy zostaną oczyszczeni jego krwią. Pan oczyści brud córek jerozolimskich duchem sądu, a krew Jerozolimy duchem spalenia albo wypalenia. Mówił o tym Jan Chrzciciel w Ewangelii. Ja was chrzczę wodą, ale ten, który idzie po mnie, chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. And in the next verse we have W następnym wersecie the phrase shining cloud and flaming fire. mamy takie wyrażenie lśniący obłok i blask płomienia. Then the Lord will create over the whole site of Mount Zion and over her assemblies a cloud by day and a smoke and the shining of a flaming fire by night. But over all the glory there will be a canopy and a pavilion. Pan stworzy nad całym mieszkaniem góry Syjon i nad miejscem jej zgromadzeń obłok za dnia, a nocą dym i olśniewający płomień ognia. Nad całą chwałą rozciągnie się baldachim i namiot.
We know very well that during the Exodus from Egypt, Bardzo dobrze wiemy, że w trakcie wyjścia z Egiptu there was the pillar of cloud and the pillar of fire. był słup ognia i słup obłoku. The pillar of cloud in the day and pillar of fire in the night. Słup obłoku szedł w ciągu dnia, a słup ognia nocą. Exodus 13, Księga Wyjścia 13, verses 21 and 22. wersety 21 i 22. This divine presence and protection will be repeated. I ta Boża obecność i ta Boża ochrona powtórzy się. What is the meaning of this cloud? Cóż oznacza ten obłok? It was a sign of God's protecting presence. Był to znak chroniącej obecności Boga. It's a phenomenon in which there was fire inside the cloud. Było to takie zjawisko, gdzie wewnątrz obłoku znajdował się ogień. And during the day, the cloud will be more visible. In the night, fire will be more visible. I w ciągu dnia bardziej widoczny był ten obłok, a w ciągu nocy ogień, który był w jego wnętrzu. And what is this fire? Czym jest ten ogień? Isaiah himself refers to this fire as and identifies this fire with the Holy Spirit. I sam Izajasz utożsamia ten ogień z Duchem Świętym. In chapter 63, verse 11, W rozdziale 63, wersecie 11 Isaiah interprets fire as the Holy Spirit. Izajasz interpretuje ogień jako Ducha Świętego. Then he remembered the days of old, Moses and his people, saying, When he who brought them up out of the sea with the shepherd of his flock, when he who put his Holy Spirit within them. Wtedy wspomnieli o pradawnych dniach, o Mojżeszu i o jego ludzie. Gdzie jest ten, który z wody wyciągnął pasterza swej trzody? Gdzie jest ten, który tchnął w jego wnętrze swojego Świętego Ducha? So this cloud and fire is interpreted as the Holy Spirit. A więc ten obłok i ten ogień jest reprezentowany jako duch, jest rozpoznawany jako Duch Święty. It is interesting that Isaiah uses the term his Holy Spirit. I ciekawe, że Izajasz posługuje się określeniem swojego Świętego Ducha. Of course, the Holy Spirit as a
person in the Holy Trinity Oczywiście Duch Święty jako osoba Trójcy Świętej was fully revealed only in the New Testament. został w pełni objawiony dopiero w Nowym Testamencie. But already there are nuances, shades of this reality, the person of the Holy Spirit in the Old Testament. Ale cienie tej osoby, to co z nim jest związane, jego obecność są ukazywane już w Starym Testamencie. And in the Catechism of the Catholic Church, A w Katechizmie Kościoła Katolickiego 697, 697 we have a beautiful explanation of cloud and light or mamy fire. przepiękne wytłumaczenie obłoku i światła. These two images occur together in the manifestations of the Holy Spirit. In the theophanies of the Old Testament, the cloud, now obscure, now luminous, reveals the living and saving God while veiling the transcendence of His glory. With Moses on Mount Sinai, at the tent of the meeting, and during the wandering in the desert, and with Solomon at the dedication of the temple. In the Holy Spirit, Christ fulfills these figures. Obłok i światło. Te dwa symbole są nierozłączne w objawieniach Ducha Świętego. Począwszy od teofanii Starego Testamentu, obłok, raz ciemny, a raz świetlisty, objawia Boga żywego i zbawiającego, odsłaniając transcendencję Jego chwały. Pojawia się, gdy Mojżesz wstępuje na górę Synaj, nad namiotem spotkania, podczas wędrówki przez pustynię i poświęcenia świątyni Salomona. Figury te następnie zostają wypełnione przez Chrystusa w Duchu Świętym. We understand now what does Isaiah mean by the spirit of burning, I teraz rozumiemy, co Izajasz ma na myśli, mówiąc o duchu wypalenia. the cleansing by the Holy Spirit Oznacza to oczyszczenie Duchem Świętym, that will happen in Jerusalem. które dokona się w Jerozolimie. And we see in the New Testament that happened in Jerusalem. I widzimy w Nowym Testamencie, że to się dokonało w Jeruzalem. The outpouring of the Holy Spirit happened in Jerusalem. Wylanie się Ducha Świętego nastąpiło w Jerozolimie. And then now we have the phrase in verse 5, the phrase glory. W wersecie 5 mamy wyrażenie chwała. For over all the glory there will be a canopy and pavilion. Nad całą chwałą rozciągnie się baldachim jak namiot. What is the meaning of this word glory? Cóż to znaczy to słowo chwała? We know the Hebrew word kabod. Znamy hebrajskie słowo kabod. It has several meanings.
Kabod ma kilka znaczeń. Literally it means weight Dosłownie oznacza to ciężar, or burden, albo obciążenie, splendor, albo splendor, magnificence, wspaniałość, honor, honor, glory, chwała, abundance, obfitość, impressive appearance, imponujący wygląd, manifestation. manifestacja. So it is very difficult to translate. Bardzo trudno jest przetłumaczyć słowo kabod. I would say it is an impressive presence of God, Ja bym to powiedział, że jest to robiąca wrażenie obecność Boga. or still better term, the saving presence of God. Albo zbawcza działalność, zbawcza obecność Boga. And it is difficult to look at the presence of the Lord A na obecność Pana trudno jest patrzeć, because it is weighty, ponieważ ona jest taka ciężka, radiant, ponieważ ona promieniuje, light like coming from the sun, directly from the sun. ponieważ jest jak światło wychodzące prosto ze słońca. So let us say this is the visible manifestation of God's saving, luminous presence, A więc powiedzmy sobie, że jest to widoczny przejaw zbawczej, opiekuńczej, świetlistej obecności Boga. a protective presence among his people, Opiekuńcza obecność Boga wśród Jego ludu. appearing as thick cloud sometimes or a pillar of a fire, luminous some other times. Ta obecność objawia się czasami jako gęsty obłok, czasami ciemny, czasami świetlisty. We have in Exodus chapter 40, Mowę o tym mamy w Księdze Wyjścia w rozdziale 40, verses 34 and 35. w wersetach 34 i 35 And in the first book of Kings, i w pierwszej Księdze Królewskiej, chapter 8, verses 10 and 11. rozdział 8, wersety 10 i 11. In rabbinic theology, W teologii rabinistycznej this glorious, saving, protective presence of God ten chwalebny obłok boskiej obecności is called Shekinah. Shekinah, nazwany jest Szekina. a word derived from sukkah, To słowo wywodzi się ze słowa sukka, which literally means a sheltering tent. a dosłownie sukka to taki namiot, który stanowi schronienie. In order to set up in the vineyard,
to have a shade for the workers. Taki namiot, czy można powiedzieć budkę, stawiano w winnicy, by ona dawała schronienie pracownikom. But it also served as a watchtower Ale ta sama budka służyła i jako punkt obserwacyjny, to protect the property from thieves, i jako posterunek dla stróża, który chronił tej własności przed złodziejami. which I think we mentioned in Isaiah 1:8. Wydaje mi się, że mówiliśmy o tym, omawiając Księgę Izajasza 1:8. At night, it also offered a refuge from heavy dew. W nocy można tam się było schronić przed wilgocią, And after the harvest, it was just left there and washed off in the winter a rains. kiedy mijał czas żniw, to ta budka tam zostawała i powoli się rozpadała. So that is in the material sense of the term. To jest to materialne znaczenie tego określenia, But now that is used in the theological way ale w tej chwili jest użyte w sensie teologicznym to mean God's saving protective presence among his people. na oznaczenie Bożej zbawczej, chroniącej obecności wśród Jego ludu. And I said there will be a canopy and a pavilion. Izajasz mówi, że będzie baldachim i namiot. It's actually synonyms. Te słowa to właściwie są synonimy. No, the canopy is for protection. No bo ten baldachim ma nas chronić, The pavilion, the tent is for shelter. no i namiot też nas ma chronić. So sometimes we translate shelter and protection. Czasami te słowa tłumaczymy jako miejsce schronienia, miejsce ochrony. So what is this canopy and pavilion? Czym jest ten baldachim i czym jest ten namiot? Isaiah says it is formed by the Lord's glory settling on Mount Zion, Izajasz mówi, że tworzy go chwała Pana spoczywająca na górze Syjon. exactly as it once enveloped Mount Sinai Ta sama chwała, która kiedyś spowiła górę Syjon. when the covenant was ratified with the people of Israel. Ta sama, która spoczęła na górze Synaj. In the book of Exodus, chapter 19, Mamy o tym napisane w Księdze Wyjścia, rozdział 19, verses 16 to 18. wersety 16 do 18. And it also descended upon the wilderness tabernacle. Ta sama chwała zstąpiła na przybytek na pustkowiu. We have in the book of Numbers, chapter 9, Jest o tym mowa w Księdze Liczb, rozdział 9, verses 15 to 23. wersety 15 do 23. It gave shelter to the pilgrims.
Ta sama chwała dała schronienie pielgrzymom. When the people of Israel set out from Egypt and proceeded to the Holy Land. Wtedy, kiedy lud Izraela wyruszył z Egiptu i zmierzał w kierunku Ziemi Świętej. It is referred to in Psalm 105, verse 39. Odniesienie do tego możemy znaleźć w Psalmie 105, wersecie 39. But in Hebrew, the word has a still further connotation. Ale w hebrajskim języku to określenie baldachim ma jeszcze szersze znaczenie, The word for canopy is chuppah, chuppah. bo to słowo oznaczające baldachim w hebrajskim to hupa It refers to the bridal pavilion or bed chamber i odnosi się do sypialni, do komnaty małżeńskiej, komnaty nowożeńców. in which the newly wed people consummate their marriage. Tej komnaty, w której nowożeńcy konsumują swoje małżeństwo. We have a reference in Psalm 19:5 Odniesienie do tego znajdziemy w Psalmie 19:5 and Joel 2:16. i w Księdze Joela 2:16. So there will be a canopy and a pavilion A więc będzie baldachim i namiot, over the glory of Mount Zion. będzie chwała Boża nad górą Syjon, Canopy and a pavilion, baldachim i namiot, chamber, a bridal chamber. komnata nowożeńców. Some of you remember my title of the book, It Is Consummated. Niektórzy z Was może widzieli moją książkę pod tytułem Skonsumowane. On the cross, Jesus said, it is consummated. Na krzyżu Jezus powiedział, zostało skonsumowane. Sometimes we translate it is accomplished or it is finished, Czasami te jego słowa tłumaczymy jako wykonało się albo stało się, but it can also be translated it is consummated. ale równie dobrze można to przetłumaczyć jako skonsumowane. The canopy or the pavilion Baldachim czy też namiot is the cross of Jesus, to krzyż Jezusa, where God and his people got consummated, gdzie Bóg i Jego lud spotkali się i tam zostało skonsumowane. entered into the deepest union possible. Weszli w najgłębsze możliwe zjednoczenie. Literally, it was fulfilled what Isaiah has said. I dosłownie wypełniło się to, co powiedział Izajasz. It was fulfilled not only historically, Wypełniło się nie tylko historycznie,
Now it is being fulfilled in the Holy Eucharist. Ale w tej chwili wypełnia się to w trakcie Najświętszej Eucharystii. The Lord and we become one. Pan i my stajemy się jedno. We together remain under the same canopy and pavilion. I razem przebywamy pod tym samym baldachimem i w tym samym namiocie. Don't you think this is beautiful? Czyż nie jest to piękne? That the Lord, we and we remain under the same protective, saving shelter To, że my i Pan przebywamy razem pod tą samą chroniącą nas osłoną in the deepest union possible. w najgłębszym możliwym zjednoczeniu And that happens in the Holy Mass. i wszystko to dokonuje się w trakcie mszy świętej. Now it is time for our Hebrew. Teraz czas na naszą lekcję hebrajskiego. We learn by heart the first verse in the Bible. Uczymy się na pamięć pierwszego wersetu z Biblii. Bereshit bara Elohim et hashamayim v'et haaretz. And today we learn Hashamayim. Dzisiaj nauczymy się wyrazu Haszamaim. Yeah, today we have only the numerical value of this word. Mamy tylko wartość numeryczną tego słowa. Ha, no, the K, the numerical value 5. Wartość numeryczna hej to 5, Shina 300, shin to 300, Mem 40, mem 40, Yod 10, jod 10 and Mem again 40. i znowu mem 40. You know why Mem is written in two ways. Wiecie, dlaczego mem jest zapisane na dwa sposoby. When Mem comes at the end of a word, it is written like this. Kiedy mem jest na końcu wyrazu, to jest zamknięte, In other places like this. a w innych miejscach jest otwarte. So total the numerical value is 395. A więc całkowita wartość numeryczna to 395. Hashamayim, the heavens. Haszamaim, czyli niebiosa. The total numerical value 395. Całkowita wartość numeryczna 395. Prosto ze serca, prosto do Biblii, jestem ojciec Jose Maniparambil.